Anna Myćka, witam w programie Gość Dnia, a moim Państwa gościem jest pan profesor Joachim Foltys, dyrektor Klinicznego Szpitala Psychiatrycznego w Rybniku. Dzień dobry.
Dzień dobry Pani i Państwu.
Panie dyre- Dzień dobry. Panie dyrektorze, duże zmiany zaszły w Rybnickim Szpitalu Psychiatrycznym. Może pierwsza, ta taka widoczna, no z nazwy, bo w ubiegłym roku w listopadzie stał się on klinicznym szpitalem psychiatrycznym. No i czy to taka ważna zmiana właśnie?
Myślę, że to bardzo ważna zmiana. Przygotowywaliśmy się do tego w sumie prawie trzy lata. Od trzech lat mamy studentów z Akademii Wychowania Fizycznego. Także jest to klinika prowadzona przez Akademię Wychowania Fizycznego. To też troszeczkę nam pomogło, bo nastąpiła zmiana przepisów, bo kiedyś A W F-y nie mogły kliniki prowadzić, w tej chwili to już się zmieniło. No i jesteśmy pierwszym, pierwszym jak gdyby projektem, gdzie A W F wspólnie ze szpitalem taką klinikę prowadzi. Bardzo się z tego cieszymy, oczywiście staramy się to coraz większą treścią wypełniać i projekty naukowo-badawcze. Pierwszy jest dosyć mocno zaawansowany, rozmawiamy w tej chwili o drugim. Także myślę, że ta współpraca z Akademią Wychowania Fizycznego w Katowicach bardzo się rozwija.
Czyli szpital kliniczny to jakby nie tylko prestiż, ale też właśnie szansa większego rozwoju, można tak powiedzieć.
Tak, my też bardzo jesteśmy zadowoleni, bo studenci pracują, praktyki, staże odbywają na poszczególnych oddziałach, więc nasi pacjenci też mają jak gdyby nowe takie różne aspekty związane z ruchem, z fizjoterapią i tymi aspektami, także myślę, że to jest bardzo dobra rzecz.
Oprócz tego też pojawiło się właśnie w Pana szpitalu, można tak powiedzieć, że centrum monitoringu. I czy to właśnie też zwiększyło jakby bezpieczeństwo?
Tak, można powiedzieć, że to też na pewno w tym kierunku. My jesteśmy niekiedy zobowiązani ustawowo do monitorowania zachowań naszych pacjentów, szczególnie na oddziałach detencyjnych. Natomiast przy okazji oczywiście jest to zwiększenie bezpieczeństwa pacjentów, ale też naszych pracowników. Także wiążemy z tym też jak gdyby rozwój tego centrum monitoringu w kierunku takiego projektu naukowo-badawczego związanego z zachowaniem pacjentów i, i tutaj opracowaniem pewnych modeli. Także myślę, że to jest dopiero początek wykorzystania też tego typu rozwiązań. Tym bardziej, że ten sprzęt, który mamy zainstalowany, jest dosyć nowoczesny, pozwala na wiele różnych tutaj możliwości, więc myślę, że trzeba to też wykorzystać.
Czy takie właśnie centrum monitoringu to jest taki ważny aspekt właśnie w tym szpitalu psychiatrycznym?
Niż w takim zwykłym, prawda?
Tak, bo tak, myślę tak, że ze względów na jak gdyby z jednej strony bezpieczeństwo, ale też pewne zachowania, które pacjentów, oczywiście są miejsca, w których ten monitoring jest, nie może być stosowany, są miejsca, gdzie może być stosowany.
Mhm.
Także tutaj jesteśmy też w bardzo <clears throat> dobrej współpracy z rzecznik, z panią rzecznik pacjentów, bo to też tutaj te aspekty musimy też brać pod uwagę.
W ostatnim czasie też Centrum Zdrowia Psychicznego w Rybniku właśnie poszerzyło jakby swoją działalność o trzecią już poradnię zdrowia, tym razem zlokalizowaną w Czerwionce Leszczynach. Czy to taki duży krok właśnie w walce o to nasze zdrowie psychiczne?
Myślę, że to jest bardzo dobry krok w dobrą stronę. To jest jak gdyby drugie Centrum Zdrowia Psychicznego, które żeśmy powołali. Pierwsze dotyczy samego miasta Rybnika i ono funkcjonuje już prawie półtora roku, więc mamy tutaj już pewne doświadczenia z tego tytułu, jak to funkcjonuje. I te doświadczenia są bardzo dobre. Liczba porad, usług medycznych, można powiedzieć, jest naprawdę olbrzymia. I otwarliśmy drugie Centrum Zdrowia Psychicznego dla powiatu rybnickiego z siedzibą właśnie w Czerwionce Leszczyny.
Mhm.
W tych centrach jest całe spektrum wszystkich specjalistów, czyli począwszy od lekarzy, przez psychologów, psychoterapeutów, terapeutów zajęciowych, asystentów zdrowienia. I też myślę, że jest bardzo ważny aspekt, który <clears throat> niekiedy jest pomijany. My to nazywamy paniami socjalnymi, ale te wszystkie aspekty związane z życiem, funkcjonowaniem ludzi, kwestie mieszkaniowe, kwestie jakieś inne, które są, czy ludzie mają, te panie też starają się jakoś pomóc w rozwiązywaniu.
Mhm.
Niekiedy na przykład aspekt jakiś mieszkaniowy, czy jakiś inny jest na przykład tym takim starterem do takich, a nie innych zachowań ludzi, więc myślę, że to też ogromny aspekt i to w Centrum Zdrowia Psychicznego też, też realizujemy. Oczywiście to jest realizowane z różnymi instytucjami, które funkcjonują, czy w mieście, czy w powiacie, powiecie, także myślę, że to, to jest taki bardzo dobry kierunek te, tej tak zwanej psychiatrii środowiskowej.
Mhm. I czy to kolejne miejsce właśnie nie oznacza, no, że te potrzeby są duże, większe?
A czy te potrzeby są duże? No bo jak badania naukowe pokazują, niezależnie czy to w naszym kraju, czy w innym, no osób z szeroko rozumianymi zaburzeniami psychicznymi to jest około trzydzieści procent z każdej populacji.
Mhm.
Więc rzeczywiście, oczywiście nie zawsze to są jakieś ciężkie choroby, powiedzmy typu schizofrenia, ale bardzo dużo jest takich cywilizacyjnych, można by powiedzieć, czy, czy wypalenie zawodowe, czy, czy praca w długotrwałym stresie, czy nerwice, więc tych takich elementów jest bardzo dużo, a centra zdrowia psychicznego na pewno wychodzą naprzeciw takim problemom.
Mhm.
Myślę, jednym z najważniejszych takich elementów w funkcjonowaniu każdego centrum zdrowia psychicznego to jest to, że jest szansa wcześniej z tym problemem się pojawić właśnie w takim centrum, w przychodni czy oddziale dziennym można później to poprowadzić. Także Im, im wcześniej, im szybciej, tak, tak, im, im szybciej, wcześniej, to wtedy i, i czas trwania tej choroby i, i nie dopuszcza się jak gdyby do innego poziomu ciężkości tej choroby.
To bardzo ważne, prawda? Mhm. Mhm.
Myślę, że to, że to jest nie do przecenienia, że to jest bardzo ważna rzecz.
W realizowanych też projektach właśnie w tej rybnickiej klinice jakby wykorzystujecie sztuczną inteligencję, to znaczy, że szpital idzie z, z, z tym czasem i z tymi nowościami, które tutaj właśnie na rynku są.
Panie redaktor, może to jeszcze jest moc, za mocne powiedzenie, że już wykorzystujemy.
Mhm.
Natomiast wykorzystujemy systemy do symulacji z wirtualnej środowiska.
Mhm.
Mamy siedem takich symulatorów. Cieszy się to bardzo dużym wzięciem. Tam między innymi właśnie z A W F-em taki projekt naukowo-badawczy. Badamy po prostu skuteczność tego w różnych sytuacjach. To jest bardzo ciekawa sytuacja. Natomiast jeżeli chodzi o sztuczną inteligencję, algorytmy może tak sztucznej inteligencji, no to rzeczywiście próbujemy wykorzystać troszeczkę w innym kontekście i też w centrach zdrowia psychicznego, żeby tutaj nie tracić jakiejkolwiek informacji, czyli w takim kontekście uczenia maszynowego, żeby powiedzmy modele zachowania, czy modele taki pod kątem diagnostycznym, żeby to wykorzystywać. To są początki, ale już, że tak powiem, zostały uruchomione, więc mamy nadzieję, że po jakimś roku czy pół roku będziemy już jakieś pierwsze tutaj wnioski też mogli powiedzieć o tym, czy mówić.
Czy o jakichś jeszcze nowościach lub nowych projektach warto wspomnieć?
To znaczy <clears throat> będziemy, jesteśmy na końcówce i zapraszamy, będziemy tutaj otwierać, uruchamiać takie centrum diagnostyczne pod kątem szpitala dosyć mocno wyposażone. Także ja myślę, że w tej chwili uruchamiamy te wszystkie urządzenia, bo zgrać, żeby to wszystko kompatybilne z, z siecią naszą i to trochę wymaga jeszcze czasu, ale myślę, że kwestia miesiąca będziemy zapraszać, wtedy bardziej szczegółowo o tym opowiemy.
Teraz może troszeczkę właśnie o tym zdrowiu psychicznym, no bo chyba zgodzi się Pan ze mną, że zdrowie psychiczne to taki temat ważny, ale i potrzebny, no żeby o nim też rozmawiać i poruszać te kwestie.
Znaczy, panie redaktor, ja przede wszystkim chciałem powiedzieć, podziękować, że taki temat się pojawi. Naprawdę ja myślę, że trzeba odczynić tą psychiatrię szeroko rozumiany. Choroba jak każda inna, może trudniejsza, może łatwiejsza, ale żeby mówienie o tym, pokazywanie, że, że to nie jest coś nadzwyczajnego i tak dalej, to jest naprawdę bardzo ważne. Niestety stereotypy, jakie jeszcze panują, no są takie naprawdę niesamowite. I to, że dzisiaj na przykład rozmawiamy, że wcześniej żeśmy rozmawiali, to jest naprawdę bardzo ważne i, i to skutkuje później, czy to na przykład taka osoba, nie wiem, w naszym Centrum Zdrowia Psychicznego się pojawi, czy jeszcze zda sobie sprawę z pewnych sytuacji. To jest naprawdę, ja uważam, że to jest najważniejsza rzecz.
Bo warto podkreślić, że depresja może spotkać każdego z nas, prawda?
Oczywiście, oczywiście. I tutaj jak się to mówi, nie wybiera na ten, więc natomiast ten sposób i miejsce, gdzie można z tym problemem przyjść, porozmawiać i tak dalej, to jest najważniejsze, żeby zdać sobie sprawę, żeby tego nie przeciągać, że nie wiem, ja jestem jakiś inny, bo nie wiem, depresja jakaś występowała.
Mhm.
No nie inny, jesteś powiedzmy jak każdy z nas, tylko no akurat takie, taka sprawa wyskoczyła i, i trzeba to jakoś, im szybciej, tym to wszystko łatwiej jest do zrobienia.
Mhm. Trzeba sobie poradzić i wygrać z tym, prawda?
Dokładnie, a jest naprawdę ogromna y, możliwość wygrania z tym, więc, więc dlaczego tego nie, nie stosować?
Mhm. Często właśnie doszukujemy się tych przyczyn pogorszenia zdrowia psychicznego i czy faktycznie właśnie te obecne czasy, ta niepewność, co będzie dalej, te, no wiadomo, te czasy, że wojna na przykład, no wcześniej COVID, o którym już można powiedzieć, że zapomnieliśmy, no czy to są te jedne z przyczyn te, tych naszych stanów?
Ja myślę, na pewno na moim miejscu, gdyby był lekarz, to by bardzo precyzyjnie o tym powiedział, ale z mojego jak gdyby punktu widzenia absolutnie tak.
Mhm.
Te wszystkie takie środowiskowe właśnie, no, słyszymy o wojnie, słyszymy o jakichś problemach gospodarczych, czy, czy rodzinnych, czy pandemia i tak dalej. Tych, tych problemów naprawdę pęd, jaki jesteśmy w pracy, w korporacjach i tak dalej, to są wszystko czynniki, które gdzieś tam występują i one mogą być taką przyczyną takich, a nie innych zachowań. Więc myślę, że, że tak, że, że, że to jest ten, ten kierunek tych spraw, które mają absolutnie duży wpływ na to.
Niepokojące jest też to, że właśnie dużo młodych osób no teraz jakby podejmuje próby samobójcze. I tu pytanie, czy, czy, czy można jakoś temu zaradzić? Bo właśnie szpital kliniczny też zajmuje się dorosłymi osobami, nie, nie właśnie młodszymi.
No to jest... Tak, tak.
Czy, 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 czy jakieś zmiany właśnie w tym, w tej kwestii gdyby...
To znaczy, ja kiedyś byłem na takim spotkaniu i poproszony o, dotyczyło to dzieci młodzieży, na ten szpital kliniczny w Rybniku zawsze to dorośli, czyli osiemnaście w górę.
Mhm. Mhm.
Natomiast ja poruszyłem dwa tematy. Środowiska, w którym, rodzinnego, w którym te dzieci i młodzież się wychowuje i dwa, ten moment przejścia, bo proszę zobaczyć, mamy piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście i dorosłe, tak?
Mhm.
I te programy, które są przygotowywane, słyszę, że teraz są przygotowane programy dla dzieci i młodzieży, ale żeby ten moment przejścia i przygotowania do tego dorosłego, żeby tutaj bardzo ten aspekt uwzględniać i w tych różnych programach, projektach wykorzystywać. Bo rzeczywiście z tego, jak statystyki pokazują i tutaj mm, ostatnio taki raport właśnie się ukazał, no rzeczywiście jest bardzo dużo do zrobienia, żeby, żeby te elementy były, ograniczyć pewne elementy, żeby liczba na przykład tych, no bo skutecznych już wtedy samobójstw była zdecydowanie większa, czy w ogóle, żeby jej nie było. Natomiast y, rzeczywiście tych czynników, oprócz tych, co mówimy, no niestety jeden z takich czynników też, który ja staram się wszędzie o tym mówić i tutaj też wykorzystam jak gdyby moment, kwestia dopalaczy.
Mhm.
Rzeczywiście obserwujemy w tej chwili taki gwałtowny wzrost na ten. No rzeczywiście skutki tych różnych są no niesamowite. To, to, to rzeczywiście Taki apel, żeby rzeczywiście, no, najlepiej, żeby w ogóle ich nie było i, i tak dalej. Także my obserwujemy na, czy na izbie przyjęć, czy później wśród tych, no i, i mówię, i to są już osoby osiemnaście w górę. Więc, więc myślę, ten, oprócz tych czynników, które żeśmy mówili, pandemia, jakieś tam stresy, praca i tak dalej, no to jeszcze ten czynnik, jeszcze powiedzmy inne używki, no to też ma ogromny wpływ.
Mhm. Wiele osób uważa, że też jakby szpital to już jest taka ostateczna deska ratunku. Czy zgodzi się pan z tym? No bo czy wcześniej należy wybrać się do psychologa prywatnie na przykład albo na N F Z, czy do psychiatry, a już ten szpital na końcu? Jak, jakie jest pana zdanie?
Ja myślę, że na końcu, dlatego że po to są te centra zdrowia psychicznego powołane, żeby właśnie było miejsce, gdzie jeżeli ktoś zauważy jakieś takie czy inne symptomy, żeby to przedyskutować. To nie zawsze musi być lekarz, to może być psychoterapeuta, to może być asystent zdrowienia. My na przykład zatrudniamy w centrach zdrowia psychicznego osoby, które przeszły jakieś tam powiedzmy takie czy inne epizody, zostały przeszkolone i naprawdę bardzo dobrą, w cudzysłowie, pracę wykonują, bo niekiedy wystarczy, że taka osoba porozmawia z tym asystentem zdrowienia.
Mhm.
On mówi innym językiem, on na inne rzeczy zwraca uwagę. Więc tak, tak, więc, więc to jest, tak jak mówię, nie zawsze lekarz.
Jednak to doświadczenie, prawda? Też w tym.
Lekarz oczywiście jest do dyspozycji, jeżeli trzeba, nie wiem, jakieś farmakologiczne i tak dalej. I to samo ze szpitalem. Jeżeli rzeczywiście sytuacja jest bardzo kryzysowa i tak dalej, to okej, ale jeżeli wcześniej ktoś zareaguje, wcześniej przyjdzie na przykład do naszego centrum, czy do przychodni, czy do tego, no to ten szpital jest niepotrzebny i taka powinna być strategia, że oczywiście te łóżka w cudzysłowie w tych szpitalu, one muszą być, bo na wypadek powiedzmy jakiegoś takiego ostrego kryzysu, to tak, natomiast żeby, jeżeli się da jak najdłużej w swoim środowisku, ale zabezpieczonej pod opieką.
Mhm.
Oczywiście co innego jest psychiatria sądowa i tak dalej.
Mhm.
Tu mamy to troszeczkę zupełnie inny temat, ale ta psychiatria ogólna to na pewno ten kierunek.
Myślę, że właśnie u wielu jest też taki lęk, bo no, idzie ktoś do szpitala i nie wie, co go tam spotka, co go czeka, jak to wszystko tam wygląda. Jest się czego bać?
Na pewno nie. My przede wszystkim pomagamy na ten, natomiast te stereotypy, o którym tutaj wcześniej już mówiłem i jeszcze raz bardzo dziękuję, że pani podjęła ten temat, to jest właśnie ten kierunek, że następuje nawet wśród ludzi stygmatyzacja.
Tak.
No gdzie? No ty w szpitalu psychiatrycznym byłeś?
Tak.
To, to jest, to jest niesamowite. Co, co to jest? To, to w naszej rodzinie taka osoba to jeszcze bardzo długo pokutuje. Ja zawsze tu podaję przykład osób, które na wózkach w tej chwili z nami żyją, tak?
Mhm.
No one gdzieś, mamy już jakieś te podjazdy porobione i tak dalej. Proszę popatrzeć dwadzieścia lat temu, czy dwadzieścia pięć, to, to, te, tych osób nie było w ogóle. Ile czasu trwało, żeby w naszej świadomości, byśmy to już widzieli, jeździliśmy po Europie, po świecie, że te osoby świetnie sobie radzą, e, mogą być wykształcone, kompetentne i tak dalej, pracowite, a one były w czterech ścianach.
Mhm.
Ja myślę, że to jeszcze jest przed nami też ten, ten, ten zakres, który musi być. Był taki okres, że swego czasu dosyć często do Stanów latałem. I proszę Państwa, pani redaktor, tam jest sytuacja taka, że osoba się chwali, tak? No ja mam, powiedzmy tam psychoterapeutę, ja mam tego, mówi, no to i co mówi inny? No ładnie, no ciebie stać na takiego i tak dalej, wszystko super. U nas jak ktoś powie, że nie wiem, nawet do przychodni idzie, czy, czy, czy do tego, no to więc to jest ta przestrzeń do zagospodarowania. To jest bardzo ważne, żeby tych stereotypów rzeczywiście nie było, żeby jak najszybciej, jeżeli ktoś zauważy, oczywiście nie tam, wiadomo, na ten, ale żeby ta reakcja była na ten.
Mhm.
I to jest, to jest myślę,
Czy to wsparcie rodziny też jest takie kluczowe chyba?
ogromne, ogromne.
Mhm.
Dlatego, że no, zdarzają nam się przypadki, no jednak mamy bardzo dużo tych przypadków, gdzie no to sama rodzina stygmatyzuje, że, że, że powiedzmy to czy tamto, no to już jest naprawdę bardzo trudna sytuacja.
Tak. Mhm.
Tak jak żeśmy mówili, czy cywilizacyjne na przykład, czy, czy praca w długotrwałej strefie jakieś ogromne skutki też y, czyni i tak dalej, więc tutaj wpływ rodziny, pomoc w rozwiązywaniu jakichś tych aspektów jest, jest nieoceniona.
I właśnie tutaj musimy niestety już postawić kropkę. E, dziękuję panu bardzo za rozmowę, a państwu za uwagę. Przypomnę tylko, że moim państwa gościem był profesor doktor Joachim Foltys.
Bardzo dziękuję pani redaktor, bardzo dziękuję państwu.
Dziękujemy. Dziękuję.
Dziękuję.